Którędy my jedziemy? Którędy my jedziemy?
Co?
Którędy my jedziemy?
Tyłem jakoś musimy wyjechać.
To dawaj. Śmiało. To ten, no nie?
No.
<laughs> To ja wysiądę, co będziemy jechać. Tyłem.
Chłopie, tata nie uwierzył, że on ten, że on może odpalić.
Jak?
No on mi mówi, no pokaż, jak on odpala, zobaczymy.
Trych, trych.
Bo my jesteśmy, znowu wszystko to, że my jesteśmy tacy idioci, że świat nie widział.
Bo?
Poruszali czymś w silniku i naprawili auto. Co nawet nie będzie. Nawet...
Aż mi dał.
Zapinaj, zapinaj to.
Zapnij mi.
No już. Muszę...
Czemu tutaj?
Oglądałem, jak się powinno jeździć ten autem. I wiem, że...
No.
<laughs> Znaczy nie, no przecież wiem, jak się jeździ autem, nie, że, nie, że oglądałem telewizję. Tylko trzeba zająć odpowiednią pozycję za kierownicą. O ile to możliwe.
Też sobie zajmę pozycję.
A niemożliwe.
Czekaj. Ja, ja muszę mieć taką...
Ja chcę mieć takie kubełkowe siedzenie.
A to się nie wyciąga?
Co?
O jest, dobra.
Jedziemy?
Dobra, może być, no. Gdzie jedziemy? A poza sobie, poza ja za chwilę muszę wysiąść.
Nie wiem, bo jakbyśmy zarąbali na przykład do bramy.
No dobra.
O, już sam zgasł, czekaj. Cicho, nie mów brzydko. To by było na tyle. <laughs> Czekaj.
Jak będziemy tak jechać, to... <laughs>
Ale tuk.
Debilu! Kur...
No jedziesz, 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 jedziesz.
Gdzie ty jedziesz?
<laughs> Kameruj, co się dzieje.
Udusylnie. Czekaj, stop. Hamuj.
On już zgasł, bo to jest takie auto, ale dobra. Przesuń to drzewo, bo jak my chcemy wyjechać? Bo takim kątem? Jak my musimy na full ruszać?
Ty sam wyjedziesz. Jaki jest kod? Jaki jest kod?
Już tu zarąbiesz o to znowu.
Co za złom!
Ja się boję, że ty się tu wyrąbiesz.
Ja też się boję, dlatego...
Powoli! Kurwa.
Wow.
Bulwa, czekaj.
Co?
Będziecie mówić, żebyśmy po ściernisku jeździli, bo tam królem trawa rośnie.
Gdzie?
Po ściernisku.
A to w drugą stronę.
E, no, tylko nie wiem, czy on dobrze zrozumiał. No, czy on dobrze zrozumiał, spytaj się go jeszcze raz.
Co? No to jak mamy...
No sprawdź co No co tam jest?
Dobra, to jedziemy po, po ściernisku.
Po ściernisku?
No.
On to na pewno nam mówił?
No ty tak żeś słyszał.
No.
No co jest na ściernisku takiego?
Ci właśnie. Dawaj mu. Bo lepiej nie.
Nie, bo mój tata mówi, że się muszę rozwalić.
<laughs> Co? O Ile jedziemy?
Ale dźwięk, ja pieprzę.
Nie zrzuca nas. Zakręcaj.
Ale doszliśmy do dwójki. Zgasło nam auto przy zmianie biegu. A nie, jednak nie.
To nie słychać. Jakie gapi. Stają w polach. Ja nie chcę koło niego jechać. <laughs> Trzymaj dlaczego?
<laughs> A myślę, że, myślę, że wiem jak się idzie takim podniecającym autem.
Skręcaj.
Patrzcie, jak on gaśnie już.
Debilu, w jezioro jedziemy.
No już wiem, gdzie jedziemy.
O, o. Dajesz mu teraz dużo gazu, czy nie?
Co?
Nie dużo gazu, nie? Ci rajdy po ściernisku.
Nie no, bo jedziemy na jedynce. Jedziemy tam, w stronę wzrostu, no nie?
No możemy jechać. Powoli, bo tam wiesz, tam jest... Yy, możemy zawadzić tym.
Tak.
Podwoziem całym.
Włączyło się nam grzanie szyby. Bo to jest automat, wiesz, jak jedziesz i ci się zrobi ciepło, to się włącza ten. A pojedziemy dwadzieścia całe.
Ile możemy jeździć? dziesięć minut?
No. To jest taki wykupiony karnet. Jak jutro podkurzam, to sobie jeszcze pojeździmy.
Dużo robotników nie ma, byśmy.
Kameruj, kamerujesz drogę?
No.
Powoli. Gdzieś nie wyrąbali.
No to jest gdzieś mostek, uwaga.
Czekaj, czekaj. No. On tu jest, no dobra, widzę go.
No to dobrze, że go widzisz.
Kuba się patrzy z tyłu.
Dobrze, że go widzisz.
Przyjechali. Patrzcie. Tak się patrzy. Na most. I Kuba. A ci jadą. Uważaj, bo tu patrzcie.
O kur...
Pola pojechali. Ale debile, powoli, bo tu zaraz będzie ten znowu takie coś. Trzeba jechać bardziej, wiesz.
Ale nas rzuca, no kamerę! Ja kameruję. O kurde! Ja już jadę na dwóch kółkach. Gdzie zawracamy? Tu?
Da.
Dalej?
Nie wiem.
A jak tam nie będzie gdzie nawrócić?
To na ściernisku wjeżdżamy. Możemy na ściernisku jeszcze się.
No. Parki nierówne to ściernisko, to co on to takie mało ekskluzywne.
To się jeszcze potem jedziemy.
Z powrotem na ściernisko jego robimy draga. O, nawracamy lepiej.
Bo?
No bo tam dalej nie, nie wiadomo gdzie my...
Chodź.
Ja pierdoszę.
O, Bulwa, filmik to nie nie? Ale nas rzuca. Chciałbyś prawie twoje kiernik, a my jeździmy po
To może nam się da Skodą, jak zobaczę, jak dobrze jeździ. O kurde.
Zachowamy aparat, żeby nas nie było widać. Przez znowu nam zgaśnie na zakręcie, będzie wstyd.
Nie będzie. Przy...
Dawaj na łąkę szybko.
Zarzucę, zarzucę.
Albo nie. No tak, wpadniemy do rowu.
<laughs> Albo do nich na podwórko. I to wejdziemy do nich na podwórko nawrócić?
Po co?
Nie, no.
Nie. Bo nam zgaśnie, znowu będzie wstyd.
Nie, już nie my.
Idziemy po Kubę.
Nie, po co?
Bo nie wysiądziemy. No i my tak... Zgaśnie ci, zgaśnie ci. No skręcaj już.
Jedź! Jedź!
<laughs>
No jedź już, malina.
Patrzcie, wydupcy.
Patrz, ja daję full gazu. Ja daję full gazu, patrzcie, możesz mi uwierzyć. Na fullem wciskam. Tylko to jest takie auto, może jak wrzucę na luz.
Ci nie mogą.
Nie, to, to to zgaśnie.
Zgasć. Dobrze, przynajmniej nas, przynajmniej nas nie widzą.
Ale jazda.
Tylko tak może tu pokazać.
Czemu?
Bo ja mówię, że tam...
Ale my przykopali się równo.
To wy, wy, wyczyścisz tam, no nie? Że jak lem niby.
No.
No tam jak no nie?
Teraz jedziemy na ścierwo, no nie?
No.
Na którym my to byli ścierwie?
Tu! <laughs> No jakie ślady.
Kur... To czyści auto pod spodem? Takie szczoty?
Chodź, bo siedzimy sobie pod jeziorem, popatrzymy sobie na jezioro.
Zrobimy takie stylowe zdjęcia Poloneza.
To tak, tak, wiesz, tak nakręć, bo tylko żebyś tam nie wpadł gdzieś do jeziora.
Wiem. Nie.
To tak klnę. Zawsze ty klniesz, tylko jak jest filmik, to zawsze ja muszę klnąć. No bo ktoś musi za ciebie odwalać robotę, bo ty, ty się w ogóle zamy zamykasz się. No to my doszli do jeziora. A na jakieś lisy zezrą.
A porządnie my dojechali. No nawet ładne to jezioro. Mogliśmy wjechać do niej.
Fajnie by się było utopić przynajmniej. A nie no, idziemy tam gdzie na jezioro?
O, spadaj, w takiej będę haszcze wyżej tam siedzi komarów. Parak stylowo polonez stoi.
Chodź, zobaczymy, zrobimy ten chyba.